Partnerem kanału jest Trola.pl. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Kontynuujemy temat Kaszelku Gilimana. Mamy dzisiaj szóstą część wojen plagi. Ja wróciłem, już ostatnio wyjeżdżałem, ale zdążyłem wrócić, tak więc zapraszam Was do tej cudownej opowieści. Silnym uderzeniem dłoni, dominium. Gilliman przebił frontalną płytę ostatniego z czołgów. Kilka dodatkowych pocisków, wystrzelonych bezpośrednio w jej wnętrzu, unieruchomiło ją całkowicie. Wojownicy towarzyszący prymarsze nie potrzebowali rozkazu do wstrzymania natarcia, nie byli głupcami, by na ślepo rzucać się za przeciwnikiem w głąb jego terytorium. Zaraz po zabezpieczeniu ganoziarna poległych Astartes, Giliman wydał rozkaz do ataku na mostek. Oddział Prymarchy nie napotkał więcej zorganizowanego oporu. Kilka szwadronów lżejszych, demonicznych machin podjęło próbę ich spowolnienia, ale wojownicy Gilimana szybko sobie z nimi poradzili. Kolejne korytarze mijali szybko, w całkowitej ciszy, nie licząc dzielenia się w raportach informacjami ze skanerów. Wyglądało to tak, jak gdyby przeciwnik rzucił przeciwko nim główne siły we wcześniejszej zasadzce, a po zrozumieniu skali swojej porażki, resztki jego sił albo się ukryły, albo opuściły okręt na rzecz planety. Augury floty potwierdzały to w przypadku wszystkich innych zabordażowanych okrętów. Maszerując w kierunku mostka, dokonywali egzekucji na pojedynczych, śmiertelnych załogantach, którzy zaszli im drogę, rozbijali urządzenia zainfekowane demonami i oczyszczali w ogniu godne pożałowania masy mięsa, stanowiące mroczną i niepojmowalną unię ze strukturą okrętu. Niestety, siły prymarchy nie miały okazji do zaczerpnięcia tchu nawet w obliczu nikłego oporu. Podejścia na mostek były strzeżone przez automatyczne wieżyczki, na których obecność musieli być stale wyczuleni. Maszerując przez korytarz w blasku ognia topiącego ściany pokryte setkami ropiejących oczu, Prymarcha pozwolił sobie na stwierdzenie, i czuł się zawiedziony. Po synach swojego brata spodziewał się czegoś więcej. Tak nikły garnizon i fl słaba flota wystawione na orbicie przez ich przeciwnika mogły oznaczać dwie rzeczy. Mortarion albo wcale nie próbował powstrzymać ich przed dotarciem do planety, albo wiedział, że cała jego armia nie miała dość sił, by powstrzymać trzy grupy bitewne flot Cruciaty Indomitus. Obie były równie prawdziwe. Prymarcha wysunął jedyny logiczny wniosek. Jego brat próbował jedynie opóźnić ich desant. Giliman doskonale zdawał sobie sprawę z faktu, iż powoli, ale nieubłaganie wkraczali w kolejną pułapkę demonicznego prymarchy, ale wiedział też, że nie mieli innego wyjścia. Wiedział też, że Mortarion, czyli dużo wiedział, e, że Mortarian sporo ryzykował, wystawiał samego siebie za wabik i musiał być świadomy, że jeśli kolejna z jego pułapek zawiedzie, będzie to oznaczało jego koniec. Po rozprawieniu się z ostatnimi wieżyczkami na drodze do Mostka, oddział prymarchy napotkał grupę około stu śmiertelnych, potwornie zmutowanych sług gwardii śmierci, która stawiła im krótki, i pozbawiony szans na sukces opór. Bomby Melta wyważyły ostatni włas na drodze do Mostka. Jeszcze zanim dym po eksplozji rozrzedził się, Robert Gilliman wskoczył do środka, stając w sercu układu nerwowego okrętu. Miejsce to było obrzydliwe i okropnie cuchnęło. Lepkie narośle zwisały z machinerii, łącząc je ze sobą niczym grube, patykowate przewody. Oficerowie Mostka nie przestali pracować nawet na widok całej grupy uderzeniowej między nimi. Wystarczył jeden rozkaz ich prymarchy, by adeptus Custodes i adeptus Astartes z morderczą skutecznością położyli trupem ich wszystkich. Istoty te już od dawna przestały być ludźmi, były pozbawione rozumu i wolnej woli, przez co praktycznie nie stawiali oporu, nie licząc bezrozumnego rzężenia. Oficerowie Gwardii Śmierci wycofali się stąd już jakiś czas temu. Widząc to, prymarcha zareagował błyskawicznie, nakazał wycofanie się wszystkich lądowników ze wszystkich okrętów i przygotowanie się do teleportacji siła bordażowych na macierzyste jednostki. Zgodnie z przypuszczeniem Kolkwana, prymarcha podejrzewał, że wróg przygotował swoje okręty do autodestrukcji z siłami Gilimana na pokładzie. Było to logiczne posunięcie, biorąc pod uwagę nagłe wycofanie się z bitwy kosmicznej, najcenniejszych jednostek wroga i nikły opór na każdym zaatakowanym okręcie. Gilliman przyglądał się bitwie kosmicznej, choć nie był pewien, czy tak żałosny opór ze strony przeciwnika był godny nazywania go prawdziwą bitwą. Flota jego brata rozpadła się po pierwszym uderzeniu. Kiedy kustodes byli już gotowi do teleportacji, a gwardia Victrix przygotowała się do ewakuacji na Aquili, a prymarcha stanął przy centralnym okulusie mostka, wpatrując się w wyświetlony obraz planety pod nimi. Gilliman doskonale pamiętał świat ogrodów jako błękitno-zielony klejnot, zawieszony w mroku kosmicznej pustki. Pamiętał marmurowe metropolie Iax, w ultramarze uznawane niegdyś za przykład tego, jak ludzkość może żyć w harmonii z naturalnym środowiskiem planety. Mortarion wybrał to miejsce celowo, chcąc zranić Gilimana samym widokiem planety w jej obecnym stanie. Teraz powierzchnia Iax była ukryta pod grubą warstwą chmur o ponurych barwach kojarzących się z tysiącem istniejących chorób skóry. Od klejnotu na skalę galaktyki do jątrzącego się zawieszonego w próżni, Prymarcha czuł wzbierający w nim gniew, choć właśnie taki efekt chciał na nim wywrzeć Mortarion. Kiedy kapitan Sicarius poinformował go o ustabilizowaniu teleporterów, Prymarcha nakazał mu natychmiastową ewakuację przez cały ten czas nie odrywał wzroku od zniszczonego kosmicznego ogrodu, czując pierwsze, biegnące po jego pancerzu błyskawice. Metaliczny zapach energii osnowy przyćmił wszystkie jego zmysły. Nagle zobaczył błysk. Doskonale znaną mu krótką nieskończoność w stanie całkowitego zawieszenia, w trakcie której jego dusza wyrywała się, aby dołączyć do szerokich mórz osnowy, po czym wszystko zamigotało, i znów znajdował się na honorze makrak, rozmasowując powiekami jasne mroczki przed oczami i ścierając palcami mróz osnowy z wizjerów hełmu. Wokół niego zaroiło się od oddziałów dekontaminacyjnych w ciężkich kombinezonach ochronnych. Ciężkie, szerokie dysze zaczęły oblewać jego pancerz środkami antyseptycznymi. Dołączył do nich chór ludzkich psjoników, rozpoczynających swój rytuał oczyszczenia. Pełen proces dekontaminacji miał zająć ponad godzinę, wobec czego jeszcze w trakcie pierwszych faz oczyszczania Prymarcha odebrał raporty od swoich podkomendnych. Jego flota wycofywała się na bezpieczną odległość od zaatakowanych jednostek wroga. Niestety jego okręty nie były w stanie obrać na cel żadnych celów na planecie. Aż 80% jej powierzchni znajdowało się pod zbyt grubymi warstwami chmur, by mogli liczyć na wykrycie czegokolwiek pod nimi. Ich augury były w stanie przeskanować jedynie prowincje przylegające do miasta pierwszej przystani. Podobne trudności z zajrzeniem pod chmury zgłaszali nie tylko oficerowie skanelów, skanerów, ale i ostropaci. Nie widzieli nie ostropaci, tylko astropaci. Nie widzieli nic, co mogłoby im się przydać, a to, co widzieli, stało w sprzeczności z wszelkimi mapami hipsograficznymi planety. IAX zostało najwyraźniej zanurzone w osnowie tak bardzo, iż cechy geograficzne planety przestały mieć jakiekolwiek znaczenie. Pełny obraz jej powierzchni mieli uzyskać dopiero po wylądowaniu. W międzyczasie pierwsze okręty Mortariona zaczęły eksplodować. Dzięki szybkiej i zdecydowanej reakcji Gilimana wszyscy jego ludzie zdołali wycofać się na czas. Prymarcha zaczął wydawać pierwsze rozkazy o przygotowaniu do desantu na pierwszą przystań i obszar wokół niej, jednak nagle przerwał mu mistrz floty Kestrin. Niestety, honor pierwszej jednostki na powierzchni został wyrwany siłą prymarchy przez niesankcjonowane jednostki zmierzające już ku powierzchni. Apostoł Militant Mathieu, który ogłosił powołanie własnej krucjaty, stanął na czele 4021 Regimentu kadjańskiego, oficjalnie uznając Boga imperatora jako swojego jedynego i bezpośredniego zwierzchnika, za jego domniemaną wolę za usprawiedliwienie swojego desantu. Giliman musiał użyć całej siły woli, by powstrzymać się przed okazaniem Kestrinowi gniewu. Teraz nie mogli już nawet wezwać kadjańczyków do zawrócenia. Po dołączeniu do floty poprzysięgli oni wierność nie Prymarsze, a apostołowi militant. Zgodnie z literą imperialnego prawa nie mieli obowiązku słuchania rozkazu Prymarchy. Choć trudno było w to uwierzyć, od czasu bitwy pod Hekaton Matie stał się jeszcze bardziej nieznośny, arogancki, ale i bardziej śmiały. Gilliman szybko odrzucił możliwość uszkodzenia ich lądowników, nie miał zamiaru ryzykować, że imperialny kult uzna Matie za męczennika, który poległ z ręki pogardzanego przez Eklezjarchat Prymarchy. Matie zmierzał prosto do portu kosmicznego, co Prymarcha skwitował wzruszeniem ramion. Skoro tak chciał oszczędzić reszcie floty trudu walki o to miejsce, proszę bardzo. Prymarcha obiecał sobie rozprawić się z nim jeśli tylko przetrwa lądowanie. Następnie po krótkim namyśle nakazał wysłanie za nimi pokładowca uderzeniowego, mającego osłaniać jego śmiały desant. Otworzył drugi kanał Voxu i nakazał innemu oficerowi przygotowanie jego barki dyplomatycznej Aquila Resplendum, choć budziła powszechny podziw, nie wyraziłaby nadciągającej nadziei na pokój uciemiężonej populacji iax. Wiara jest największą siłą Twojej rasy, jest również największą zgubą nas wszystkich. To właśnie wiara wszystkich istot ludzkich kształtuje dzisiejszą rzeczywistość. Psionika obmywa całe nasze istnienie, potęgując wszystko wokół. To właśnie ludzka rozpacz nam zagraża. Sam powiedziałeś, robucie Gilimanie, że uratujesz mój lud, jednak to właśnie Twój lud będzie zgubą nas wszystkich, Twoją również. Niezależnie od Twojej woli, w jaki sposób ty, zaledwie jedna dusza, zamierzasz stanąć przeciwko skonsolidowanej wierze własnego gatunku. Sprowadziłeś nas tu, by zapytać nas, czy imperator jest Bogiem, ale pytania, które powinieneś zadać samemu sobie, brzmią, czy to ja jestem Bogiem? A jeśli w istocie nim jestem, to czy jestem wolny? Takie pytania stawiał Natasę, eldarski wysłannik Eldrada Ultrana. Na chwałę imperatora lądujemy pierwsi, na chwałę prymarchy zdobędziemy port, krzyczał apostoł militant Mathieu. Ładownię tranzytową wypewniał śpiew setek gardeł. Śpiew, który zagłuszył ryk silników i trząsł kadłubem bardziej niż turbulencje przy wejściu w atmosferę. Lądownik był przestarzały, z trudem przebił się przez grube warstwy chmur, a po gwałtownym lądowaniu jego podwozie zanurzyło się w rozmiękłej płycie lotniskowej niczym czołg zrzucony prosto z nieba. Mimo to chwała niech będzie imieniu jego, byli cali i zdrowi. Święte rogi rozbrzmiały z tak wielką siłą, że ich podmuch zmierzwił włosy jego towarzyszy, a ich sztandary rozwiały się jak przy silnej wichurze. Matije chłonął żywy obraz religijnej chwały panującej w pokładowcu, patrząc na swoją armię prawdziwych wiernych, którzy przybyli z nim na świat ogrodów z pieśnią na ustach, mieczami i miotaczami płomieni w dłoniach. Tumult wzbudzony przez jego kongregację był jak święty olejek dla duszy. Demony, które to słyszały, najpewniej już trzęsły się z przerażenia, wiedząc, że krucjata świadków wyruszyła na wojnę. Włazy lądowników otworzyły się, a przodem, prosto na powierzchnię skażonego świata, ruszyły cybernetyczne konstrukty towarzyszące siłom krucjaty. Herubiny, serwoczaszki i serwitorzy, pośród których znalazł się nawet były nauczyciel, Mathieu. Kapłan ze wzruszeniem obserwował, jak po dekadach wzniecania religijnego żaru w sercach swoich uczniów, w końcu do nich dołączył, by zamieniać własne słowa i wolę boga imperatora w czyn. Rozpościerały się przed nimi niekończące się okazje na zemstę, bowiem Iax stało praktycznie na skraju śmierci z zatrucia. Ich pokładowce zatrzęsły się od pierwszych trafień wrogich pocisków w ich tarcze próżniowe. Wylądowali w klimacie tropikalnym, wokół nich było zdecydowanie zbyt gorąco, a w gardłach żołnierzy zaczął gromadzić się duszący zapach siarki. Ciskadjańczyków, którzy wybiegli na powierzchnię Iax jako pierwsi, teraz już nie śpiewali, a krztusili się i kaszleli. Bracia, siostry, zachowajcie odwagę. Imperator kroczył naszego boku, zaśpiewajcie na jego cześć. Śpiewajcie! Szalony jakiś dyrygent. Mathieu postanowił podnieść ich na duchu poprzez przykład. Ruszył przed siebie prosto przez rampę i na rozmokły grunt planety. Nie miał ani pulpitu bitewnego, ani pojazdu dowodzenia, choć pozwalała mu na to jego ranga, a zamiast tego nosił na sobie prosty płaszcz, prosty pancerz flak narzucony na jeszcze bardziej znoszoną szatę. Nie miał nawet hełmu, uzbroił się tylko w pistolet laserowy i miecz łańcuchowy, które przed bitwą pieczołowicie naoliwił, pobłogosławił i ozdobił pieczęciami czystości, ale nawet po przeczyszczeniu nie dało się ukryć ich widocznego zużycia na przestrzeni lat. Jego jedynym ustępstwem na rzecz niebezpieczeństwa nadchodzącej walki było wyrażenie zgody na towarzyszenie mu przez trzech wojowników o szerokich tarczach, mających stanowić jego gwardię honorową. Wszyscy trzej należeli do tajemniczego zakonu karmazynowych kardynałów. Ich obecność nie robiła Matie większej różnicy, to wiara była mu największą tarczą. Stanąwszy na czele zgrupowania Kadjańczyków na powierzchni, po raz pierwszy głęboko zaciągnął się zainfekowanym powietrzem planety, po czym z ferworem w oczach przemówił do żołnierzy. Nie lękajcie się plagi fałszywych bogów, nie mają władzy nad nami, wiernymi sługami imperatora. Nie lękajcie się oddychać skażonym powietrzem tego świata, bowiem imperator nas strzeże i oczyści je na wzór wiatrów raju. Wiemy o tym, bo sami byliśmy świadkami jego dzieła. Wiemy, że imperator jest z nami. Zielonkawe chmury nad ich głowami niosły ze sobą wilgotny, niezdrowo pachnący wiatr. Przed żołnierzami rozpostarł się widok szerokiej płyty portu kosmicznego i dróg biegnących między wbudowanymi w krasowe wzgórza magazynów, budynków tranzytowych, terminali kolejowych i wszystkich innych obiektów koniecznych do prowadzenia międzyplanetarnego handlu. Choć IAX zawsze było piękne, oni wylądowali w dżungli z szarego betonu. W imieniu imperatora, w imieniu jego syna, naprzód, sprowadźmy światło na tę ranną planetę i zbawmy wszystkie jego wierne sługi, które cierpią tu w bluźnierczej chorobie. Po tych słowach żołnierze podnieśli donośny krzyk i w wielkim tłumie ruszyli przed siebie w dół długich schodów biegnących od płyty ich lądowiska ku szerokim drogom portu kosmicznego łączących wszystkie jego sekcje. Żołnierze jego krucjaty wywodzili się z każdego świata odwiedzonego przez floty prymarchy. Przybyli do niego ze wszystkich okrętów i flot, przybywali do niego tysiącami mężczyźni i kobiety, którzy wymknęli się swoim śmiertelnym władcom, żeby lepiej służyć najwyższemu. Dołączyli do niego robotnicy, załoganci okrętów, biurokraci, żołnierze, a nawet szlachetnie urodzeni, przez niektórych uznawani za deserterów. Jednak oficerowie, którzy wcześniej takich właśnie nazywali, teraz szli u ich boku. Szeregi ich krucjaty zasilały kolejne setki każdego solarnego dnia. Śpiewając Hosanny na wielkość dominium człowieka, kongregacja Mathieu bez trwogi zbiegała z rampy, wychodząc za osłon energetycznych ich lądowników i kierując się prosto na wrogie działa. Dziesiątki padły trupem, śpiewając, ale reszta przeskakiwała nad ich ciałami, stawiając wiarę ponad strachem o przetrwanie. Ci, którzy byli uzbrojeni w broń palną, otwierali ogień, wypełniając powietrze rubinowymi wiązkami światła i kulami. Ginęli dziesiątkami i biegli tysiącami, niczym niepowstrzymana, ucieleśniona fala wiary. Naprzód niosła ich absolutna pewność w zwycięstwo, jednak to nie w liczbach swojej armii Matie widział swoją największą broń. Kiedy tłum rozszalałych fanatyków zbiegał po schodach przecinający powietrze chór organów, rozbrzmiał gdzieś za nimi. Dalszą drogę rozświetliły im żółte reflektory o świetle silnym niczym sam astronomikan. Do biegnących dotarły odgłosy ładujących moc generatorów plazmy i dudnienie gotujących się zbiorników wodnych. Zagłuszający wszystko wokół syk pary z ogromnych rur organów poprzedził widok toczącego się naprzód pociągu wojennego. Jego wielkie koła stukały po płycie, wstrząsając nawet czcigodnymi kadłubami ich wysłużonych lądowników. Wysoka na 12 metrów machina o najeżonych działami kazamatach w wagonach bitewnych przebudziła się do życia, witając krucjatę świadków wyrzeźbionymi w jej pancerzu twarzami aniołów. Pielgrzymi zaczęli wskakiwać na wagony, ścigając się z innymi o honor obsadzenia jednego z jej potężnych gniazd ogniowych. Lokomotywa była wielkim, mobilnym ołtarzem zbudowanym ku czci imperatora. Każda jego powierzchnia była ozdobiona złoconymi relifami, trzy masywne kominy jej silnika wypluwały z siebie tumany kadzielnego dymu. Jej front zdobił potężny taran, nad którym stał pomnik anioła z rozpostartymi ramionami i skrzydłami, który projektował silne pole energetyczne wokół lokomotywy. Sama jego struktura honiła, chroniła organy o setce rur, na których nieustannie grało dziesięciu cybernetycznie przypiętych do klawiatur ludzi, podnoszących w niebo święty hymn. Jeszcze dalej, w głębi lokomotywy, znajdował się otwarty pulpit dowodzenia, ale Mathieu nie miał zamiaru przy nim stawać. Wolał ustawiać swoje stopy odziane jedynie w sandały na skażonej ziemi, odzyskując ją dla ludzkości osobiście. Machina wjechała na rampę załadunkową, zanosząc nieustraszoną kongregację w dół jej walącej się machinerii. Droga wiodła po równi pochyłej w dół lądowiska, by na rozwidleniu dróg na samym dole po raz pierwszy posmakować zmasowanego ognia wroga. Tarcza wokół anielskiego dziobu lokomotywy rozbłysła tysiącem trafień. Pociąg miał trudności z pokonaniem pochyłości, a jego hamulce hydrauliczne wydzielały niezdrowy zapach spalonego metalu. Wagony nierówno skakały podczas drogi w dół, jak gdyby zaraz miały się odłączyć i spaść z wysoka. Jej mechanizmy napędowe szybko pokryły się krwią poległych. Port kosmiczny był pełny zdradzieckich gwardzistów i cywilów, doprowadzonych do szaleństwa przez Dary Nurgla. Choć byli zdezorganizowani, byli nie mniej fanatyczni od popleczników Matie i zdecydowanie liczniejsi. Zwrócili swoje działa przeciwko sunącemu ku nim pojazdowi, mając nadzieję na uszkodzenie go jeszcze zanim odpowie im ogniem. Jego wagony strzegła jednak silna technologia pieczęci ochronnych, która teraz dowodziła swojej wartości. Odgłosy wrogiego ognia ginęły w ogłuszającej melodii świętej chwały imperatora. Machina dotarła do drogi wiodącej do centralnego ziguratu. Podążył za nią pierwszy i drugi wagon, a kiedy na ich poziomie znalazł się i trzeci pojazd, w końcu wyzwolił swą potęgę. Idący w jego cieniu krzyżowcy chronili się pod jej tarczami, choć niektóre pociski przebijały niewidzialną energetyczną bańkę, żaden z nich nie został trafiony. Nagle każdy wagon rozsunął stalowe kurtyny, spod których wysunęły się wyrzutnie rakiet. Każda wysunięta głowica była pokryta ustępami ze świętych ksiąg. Wielkie działa zamontowane w kazamatach otworzyły ogień podczas gdy oddziały pielgrzymów zajmujące parapety zalały wrogie pozycje wiązkami światła. Mathieu maszerował obok pociągu. Jego serwoczaszka szybowała nad maszerującymi u jego boku ludźmi. Nie miał żadnej strategii, nie dowodził tą bitwą, bowiem nie był dowódcą. Kimże on byłby układać plany, skoro mieli imperatora u swego boku, jednak choć nie kierował się żadną strategią, walczył. Polegał na przewodnictwie mistrza ludzkości, wierząc, że poprowadzi go tam, gdzie był potrzebny, a kiedy imperator wskaże mu cel, zaatakuje go z prawą furią. Dopiero teraz, w trakcie marszu, był w stanie objąć wzrokiem cały krajobraz pola bitwy. Płaskie równiny były przerywane ostro zadartymi górami, tym gęstszymi, im bliżej na horyzoncie widział mury pierwszej przystani. Planetarna stolica zajmowała najwyższą górę strzelistą, niczym kieł drapieżnika. Apostoł Militant dostrzegał jej przedmieścia i pomniejsze miejscowości, wbudowane w zbocza tej samej góry na całej jej rozpiętości i wysokości. Choć miasto pozostawało w rękach ultramarczyków, port u jego stóp był okupowany przez renegatów. Mieli sporo czasu na, okopowanie się wiszący, na okopanie się w wiszących ogrodach na spadzistych zboczach, skąd mogli kontrolować okoliczne drogi. To właśnie stamtąd, z galerii najniższych partii pierwszej przystani, dobiegał ich teraz wrogi ogień silnego, wrogiego garnizonu. Ogień lojalistów mieszał się z ogniem wrogich sił, stanowiąc zagrożenie dla obu stron bitwy. Jego pielgrzymi wkroczyli w tę burzę z odwagą, bowiem, podobnie jak on, nieśli przed sobą tarcze wiary. Wrogie siły były prowadzone w podobnym bezładzie, co jego własne. Objął wzrokiem trzy działa broni ciężkiej, osadzone trzy poziomy nad nimi, na wysuniętym krasowym klifie. Matieza krzyknął na maszerujących u jego boku ludzi i wspólnie wybiegli za osłon pociągu. Niemal natychmiast skupili na sobie ogień wrogich staberów, który zmiótł biegnących po obu jego stronach ludzi. Pielgrzymi w pociągu zareagowali natychmiast, przytłaczając ogniem wrogie pozycje. Pociąg toczył się dalej, a jego parapety szybko znalazły się na wysokości wroga, kryjącego się w wiszących ogrodach, ale kiedy tylko je minął, obrał na cel innych przeciwników. Jednak do tego czasu Matie i jego krzyżowcy dotarli już do stóp bazy osadzonej na klifie, pospiesznie wspinając się po schodach wiodących na szczyt pod naporem wrogiej nawały ogniowej. Jego osobista gwardia wzniosła wokół niego swoje tarcze, odbijając nadchodzące pociski. Najwięcej jego ludzi ginęło teraz od ognia laserowego niegdyś lojalnych sług Imperium, stojących na wyższych pozycjach ogniowych. Kobieta w brudnym, niebieskim mundurze pojawiła się na tarasie powyżej i rzuciła potężny kawał betonu prosto na niego. Jednak jeden z jego gwardzistów przyjął go na tarczę, a sekundę później Mathieu trafił ją w głowę wiązką lasera. Matie poświęcił jej pół sekundy uwagi, kiedy jej ciało spadło na schody i potoczyło się ku nim. Była niegdyś członkiem Auxilii Ultramaru, jednak od tamtej pory uległa zepsuciu boga plak i odwróciła się od światła. Matie nie brzydził się jej, przeszła już wystarczająco dużo, musiała cierpieć, kiedy wypadały jej włosy i czerniały zęby. Spoczywaj w pokoju, siostro, twój ból się zakończył. Z bramy wiodącej do wieży na szczycie umocnionej bazy wroga wybiegło więcej zdrajców. Stanowili mieszaną siłę cywilów i żołnierzy, podobnie jak Kongregacja Matie, ale już na pierwszy rzut oka było widać, że służyli bardziej mrocznemu Bogu. Ich skóra była pastelowo szara, ich usta pokrywały pęknięcia, ich oczy były czerwone i cuchnęli śmiercią. Jeden z nich był ohydnie otyły, jego gardło było opuchnięte przez pękające gruczoły, a jedna z jego nóg prezentowała wyjątkowo przykry przykład słoniowatości. Inny był tak wychudzony, iż przypominał ożywiony szkielet, jego oczy były szaleńczo rozbiegane, jakby nieszczęśnik szukał ucieczki od swoich katuszy. Za imperatora wrzasnął Matię, a jego okrzyk podjęły setki gardeł. Schody stały się miejscem krwawej bezpośredniej konfrontacji. Miecz łańcuchowy apostoła poszedł w ruch, rycząc po raz pierwszy od chwili wylądowania. Krew i wyrwane stalowymi zębami ścięgna poszły w powietrze, kiedy powalił pierwszego zdrajcę. Drugiego trafił laserem prosto w głowę. Pola dysrupcyjne rozświetlały ponury krajobraz wokół nich, kiedy krzyżowcy powoli wycinali sobie drogę po schodach, prosto przez napierającą falę napastników. Żołnierze Matie atakowali bagnetami, a ich cywilni towarzysze ciężkimi maczugami. Za imperatora! Za imperatora naprzód! Po zwycięstwo! Darli się jeden przez drugiego, maczugi rozbijały czaszki. Trafienia laserami z bliskiej odległości zajmowały ubrania walczących ogniem. Rozbryzgi krwi z jego miecza szybko pokryły go czerwienią od stóp do głów. Kawałki zakażonego, surowego, krwawiącego mięsa wpadały mu do otwartych, krzyczących ust, ale nie lękał się. Imperator był mu uzdrowicielem i strażnikiem. Napływ wrogich posiłków zelżał, po czym całkowicie zmienił kierunek. Krzyżowcy Mathieu przewracali własnych kamratów we wściekłym pościgu za zbiegami. Matie trafił jednego w plecy. Wielu padło pod ciosami maczuk, wymierzonych od tyłu. Przebaczcie im, grzmiał Matie, nie macie pojęcia o ich cierpieniu, Wyzwólcie ich przez śmierć. Wrogi ostrzał ograniczył się do ziguratu, kiedy ostatni zdrajcy uciekli. Matie miał jeszcze czas na zaczerpnięcie jednego, cuchnącego świeżą krwią oddechu, zanim napierający za jego plecami tłum wiernych zmusił go do dalszego biegu w kierunku pierwszego gniazda broni ciężkiej. Zdradzieccy gwardziści, siedzący przy ciężkim staberze, najwyraźniej się ich nie spodziewali, bowiem pielgrzymi zaskoczyli ich, kiedy nadal ostrzeliwali pociąg. Kiedy pierwsi z nich dobiegli do ich pozycji, zdrajcy w panice starali się obrócić broń na trójnogu, ale byli zdecydowanie za wolni. Wściekły tłum rozszarpał ich gołymi rękami. Ostatni zdrajcy na tarasie uciekli, ostrzeliwując goniących ich krzyżowców i kładąc trupem jednego z nich. Jego wojownicy rzucili się za nimi z okrzykami na ustach, a Mathieu nawet nie próbował ich zatrzymać. Wszyscy byli tu, by zamieniać wolę imperatora w czyn. Mathieu do tej pory nie pokazał wszystkich kart ukrytych w rękawie, jednak właśnie nadarzyła się idealna okazja do wykorzystania kolejnej broni z arsenału Krucjaty, Makao i Pomakale. Gęste chmury nad ich głowami rozstąpiły się w kilku miejscach, ukazując walczącym matowo-zielone kadłuby lądowników czołgów Astra Militarum. Otaczały je pokładowce kosmicznych Marines i nawis Astra, pogrążając pole bitwy nowym, donośnym gromem ze swoich silników. Transportowce z czołgami wylądowały na całym obszarze portu, wprawiając wysokie góry w oddali w drgania. Na pomoc przybył im regiment pułkownika od Ramejera. skierował kierował pokrytą krwią twarz na pobojowisko u swoich stóp, wyszczerzył zęby i przemówił do krzyżowców: Na chwałę jego świętej potęgi, na chwałę Boga imperatora sterry, port kosmiczny pierwszej przystani jest nasz! Kapłan uniósł miecz nad głowę i skierował twarz ku niebu. Mógł przysiąc, że kiedy skończył mówić, powietrze wokół zaczęło pachnieć nieco zdrowiej. Chwała imperatorowi! Chwała jemu na złotym tronie! I tak dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. W następnym będzie znowu na początek długi cytat. Ten Nataze strasznie dużo mówi. Mało robi, ale dużo gada. Wiecie jak to się mówi? Eldar, który dużo gada, mało w ogóle w życiu robi. E, tak więc zapraszam Was do następnego odcinka, który będzie pewnie już za jakiś czas. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.